Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj bardzo ważny materiał o zwalczaniu chwastów w uprawie gryki ekologicznej i nasz patent, nasza agrotechnika, która wierzymy, sprawdza się bardzo dobrze. Także zachęcam Was do odsłuchania dwóch minutek. Zobaczcie, znajdujemy się na działce, która była wczesną wiosną zaorana i od razu, z tego co pamiętam, dwukrotnie wałowana. A po to właśnie, żeby umożliwić szybki wzrost chwastów, samosiewów i tak dalej. Zobaczcie, zwróćcie uwagę może na swoich gospodarstwach, czy tak jest, że w orce wcale tak chwasty nie, nie rosną. Kluczowa jest tutaj nawet delikatna uprawa, zagęszczenie ziemi tak, żeby te chwasty rzeczywiście zaczęły ładnie rosnąć. I tutaj, tak jak mówię, wystarczy dwa razy przejechać wałami w naszym przypadku. Zobaczcie. Ostrożeń polny na ostrożniu polnym. Samosiewy, nie wiem, czy to jest owies, nie ma znaczenia jakiegoś większego. Samosiewy w każdym razie, inne chwasty, tego jest po prostu masa. Gdzie się nie obejrzycie, to jest po prostu chwast. I w przypadku gdzie w zbyt małych interwałach te chwasty zwalczali, wykonali siew gryki, to przy niekorzystnych warunkach pogodowych, a coraz rzadziej je mamy, jeśli chodzi o korzystne, a coraz rzadziej mamy korzystne, to niestety, ale te chwasty wyszłyby razem z gryką. A gryka nie ma magicznych zdolności zwalczania chwastów, o których się mówi. Ona dopiero je zwalcza w momencie, kiedy miała na starcie przewagę. Kiedy ładnie, bujnie zacznie rosnąć i przykryje ziemię i wtedy faktycznie chwasty już sobie nie mogą poradzić z konkurencją i gryka tutaj dostaje takiego boosta i powera. Zobaczcie, już tato dojeżdża na gospodarstwo. Fu, na pole jestem, kurczę, sorry, znowu jestem zmęczony. Ja tutaj pojechałem A S L-em. Za tydzień chcemy rozpocząć tutaj siewy, więc pojechał A S L dwieście pięćdziesiąt litrów na hektar, w zależności od działki do trzystu pięćdziesięciu litrów na hektar przedsiewnie. Od razu Mieszanie z glebą e, gruberem. Gruber ze skrzydełkami bocznymi, e, takimi bardzo szerokimi. E, w Pottingerze występują dwa e, typy, węższe i bardzo szerokie. Tu właśnie są takie bardzo szerokie właśnie po to, żeby ładnie podcinać e, korzenie e, tych chwastów. No i powiem Wam, idzie głęboko, ile fabryka dała. szesnaście, siedemnaście, osiemnaście centymetrów ze skrzydełkami bocznymi, także aż będzie sześć R stawał dęba. No bo o to chodzi, żeby ładnie spulchnić glebę i zniszczyć chwasty. O, z przodu już duta założone nowe. No i działamy. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. O, ustawiliśmy maszynę. Powiem Wam, że sześć R, sto pięćdziesiąt koni. Ach, pięćdziesiąt brakuje. A, musiałem tacie przypomnieć, którym przyciskiem się nawigację włącza. Także jest tutaj, ma co ciągnik robić. E, na biegu C, o, C cztery widzicie, nie dał rady, bo na C cztery przy tysiącu dziewięciuset obrotach ma dziesięć na godzinę, więc to już jest za dużo, ale C trzy to jest osiem z groszami, tak jak przy orce, tylko że trzy metry, także robi fajnie. No i zobaczcie, grząsko, ja się pod tym zapadam. No i ładnie, patrzcie, powycinane chwaściory. E, tu mi tato przypomniał, też ważną informację, że pomiędzy orką i wałowaniem i dzisiejszym zabiegiem e, było jeden raz talerzowanie, bo te pole akurat jest takie, że tak powiem, e, bardzo zachwaszczone, to. Więc, więc tak to wygląda, ale, ale liczę. Chciałbym Wam pokazać go później. Może mi się uda je w piątek po pracy zacząć obsiewać, może w sobotę. No i będę Wam pokazywał później, czy wygraliśmy z chwastami, czy nie. To będzie fajne doświadczenie. Nie zawsze się udaje. Wystarczy tydzień deszczy, zimna i gryka tego nie lubi i nie rośnie, a chwasty, mimo że je zwalczyliśmy, i tak sobie nic tego nie robią. Eee, ważna rzecz, jeszcze taką wam powiem ostatnią e, kwestię, bo do sam-, samego zwalczenia wystarczyłoby, moi mili, e, przynajmniej z siedem centymetrów można byłoby wyżej nawet pojechać tym gruberem, ale jednak gryka lubi pulchne, więc nie ma zmiłuj się. Zresztą widać, jak my tu wyciągamy grubera z ziemi, że on tutaj jednak, zobaczcie, Troszeczkę w glebie to idzie, prawda? No te zęby, także tak to wygląda. Dobra, jadę, bo jeszcze dzisiaj mam trzy pełne, nie trzy, dwa jeszcze pełne opryskiwacze, ale tego mam połowę. No i teraz będziemy się szybciutko składać. Ok, czyli wszystko jest ok. Opuszczamy gra. No i tutaj jest moja koniczynka. Wyjątkowo w tym roku rolnik, który ma hodowlę, zabiera tutaj. Dogadał się z tatą. No, także sam skosi. Coś tam zapłaci za każdą belę. No i jest dogadane tak, że to ma być szybka akcja, czyli jednego dnia kosimy, drugiego zbieramy i zabieramy baloty, żeby to tutaj nie stało, żebyśmy my mogli sobie zrobić nasze zabiegi, żeby wszystko było tak, jak być powinno. No ale ładna kończyna. Nie mam czasu, wiecie, wyjść wam pokazać. Po tym cięciu pielęgnacyjnym pierwszego pokosu to będzie w ogóle, myślę, że będzie luks. Te deszcze dużo pomogły. A, a tutaj jest nasz orkisz z kolei, ale on taki jest. Znaczy, jest super na ekologię, naprawdę. Ej, kurczę, nie ma, czekajcie, przybliżę. Nie ma co się przyczepiać. Jedyna rzecz, która mnie wkurza, to że nam wyszedł, wyszło nam żyto w orkiszach. Mieliśmy dupnie przeczyszczony materiał siewny. No ale od tego roku moja taktyka wjeżdża, <laughs> więc czyścimy materiał siewny w następujący sposób. Jeżeli na przykład potrzebujemy dwie tony w orkiszu do zasiania, to ładujemy całą przyczepę, ustawiamy tak, że praktycznie pół na pół odpada ziarno, tylko żeby te największe ziarna, te największe w plewie oczywiście, odseparować do Big Baga, a cała reszta z powrotem na magazyn i do młyna, nie? Bo to, że oni mają lepszy sprzęt, są w stanie sobie ewentualnie doczyścić, dobukować i tak dalej. E, więc no myślę, że będzie to najlepsze rozwiązanie, a w następnych latach będę sprawiał mniej problemu przy odsprzedaży, bo faktycznie e, no będzie towar lepszy bez jakichś tam nasion innych zbóż. Nie ma tego jakoś nie wiadomo jak, ale jest taki niedosyt, takie wkurza mnie, no. Udało się <laughs> zakończyć rozlewanie. Skończyłem wczoraj o dwudziestej trzeciej i wyjątkowo, bo zazwyczaj mi się to nie zdarza, ale wyjątkowo e, poddałem się, bo miałem ciężki poprzedni dzień. <laughs> Skończyłem o pierwszej dwadzieścia w nocy, a wstałem o piątej pięćdziesiąt i dałem sobie spokój, więc poszedłem o dwudziestej trzeciej na kolację i spać. No a teraz zabieram się za konserwację opryskiwacza po rozlewaniu E S L-u. Zakończone nawożenie na ten sezon, więc następne we wrześniu pod orkisz. I na razie tak to, tak to fajnie wygląda, że możemy sobie go umyć i do września powinien być zakonserwowany. W tym celu trochę zmieniłem podejście, bo zazwyczaj, znaczy zazwyczaj do tej pory tylko i wyłącznie myłem opryskiwacz gorącą wodą, a potem nakładałem pianę i spłukiwałem zimną i to było wszystko. A teraz chciałbym spróbować jedną rzecz. Zobaczcie tutaj, miałem lekki wypadek i profesjonalnie uszczelniłem moją pianownicę. Do tej pory stosowałem Hyperina Pineco, czyli tam proaktywną pianę do mycia maszyn rolniczych. A teraz będę chciał jeszcze opryskiwać, jak już wyschnie po płukaniu piany. Mimo że to chyba bardziej się nadaje do takich właśnie o, do odkładni, do talerzy brony talerzowej, do odkładni pługa, no to spryskam go biodegradowalnym olejem antykorozyjnym. Zobaczymy, czy to coś pomoże, no bo muszę spojrzeć prawdzie w oczy. Miałem w najbliższym czasie teraz wziąć i, i odmalować go w miejscach, gdzie się pojawiły jakieś ogniska korozji. Ale to tak naprawdę jest jeden dzień pracy. A ja ostatnio nie mam tego jednego dnia pracy wolnego, żeby coś tu zrobić, więc bardziej prawdopodobne, że to będzie po zasiewach ozimin. Bardziej będę mógł sobie na takie coś pozwolić i pewnie wtedy to zrobię. Więc sobie go zabezpieczę. Jeśli chodzi o rewitalizację gospodarstwa, to cały czas działamy na